Widzowie, dzisiaj będę pokazywał wam wszystkie eventówki i czy ogólnie działają. No mam taką różdżkę iluzjonisty, że ją na przykład i teraz patrzcie, na przykład klikam e, prawy przycisk myszy, znaczy lewy i patrzcie co, patrzcie co to robi. Robi jakby takie szczęki, nie? I to, to nawet, to nawet fajnie zadaje, ale też mamy inne. Dobra, em, mamy księgi i różne. Mamy piekarną tarczę, krew wampira. Krew wampira to jest takie coś, że na przykład mamy takie, mamy tyle H P i na przykład klikamy no i, wa, no i was uleczy, tak? Jest. No i mamy jeszcze, mamy jeszcze takie te. Mamy tutaj Excalibur, jajko tego, mamy kolonarki, kosę, bombarda Maxima, to sakiewkę dropu, zaraz tak, tak, zaraz zagramy, czekaj, czekaj, tylko czekaj, mamy blok widmo, mamy wszystko tutaj, mamy kolejną stronę i tu mamy anarchiczne dwa, anarchiczne jeden, zaczarowania, mamy to, ołówek, mamy, czekaj, no to jest Turbo Trap, Turbo Trap, mamy nawet totem ułaskawienia mamy, mamy to wszystko, mamy jeszcze to i teraz powrót, księgi, tu mamy wszystkie księgi, widzicie, ułaskawienie, mamy wszystko.
A pokaż następną stronę. Następną stronę pokaż. A pokaż ten dynamit, czy tornado, czy co to jest. Pokaż tornado! Tornado, prawy górny. A, turbo tornado. A next? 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 A. Pokaż księgi, księgi pokaż, kliknij to. Powrót.
Tu mamy regiony, ale te regiony to nie są potrzebne teraz. E, mamy to tak, mamy to tak, mamy to Excalibur, mamy to, klikamy tak, tak. No i klikamy na przykład tak, mamy pięć procent, cofamy, no i mamy te pięć procent, tak. Mamy sakiewkę dropu, jak kogoś zabijemy, to mamy jego itemy. Tutaj mamy też to do ułaskawienia, że jak zginiemy, to mamy swoje itemy. Opa. A, jeszcze nie zginąłem, jeszcze raz.
No to weź mega, mega wysoko poleć. Jeszcze wyżej, jeszcze.
Dobra, i teraz spadamy i giniemy.
Jeszcze, jeszcze.
No i jakby tracimy totem z łapki, ale mamy itemy, tak?
Gramy w tego Robloxa.
Cze- nie jakiego Robloxa, czekaj, Piotrek. I teraz tak, mamy tu wszystkie itemy, tepamy się do niego i teraz mamy na przykład turbo trapa, albo nie, wrzu- wrzutnie, wyrzutnie.
Gramy. Uciela
I teraz tą wyrzutnią klikamy i tu nam tworzy taką pułapkę. Nie można nic tu niszczyć i nic nie można robić, nie? I ta pułapka trwa parę sekund i możemy wtedy zabić tego gracza, który jest z nami. Ym... Mamy też boski topór. Boski topór nas wybija i mamy jakby niezniszczalność na kilka sekund. Mamy też e, jajko zmontowanego creepera. To jest takie coś, że na przykład tu jest przeciwnik i wybucha i on na przykład zabiera mu dużo H P, nie? Mamy też blok widmo, turbo trapa. Turbo trap to jest takie coś, że jak rzucamy, to on jest w trapie i możemy go tam bić i ten, i tak dalej, tak? Możemy go bić.
Mamy, możemy go bić i o to chodzi w tym turbotrapie. Um, jeszcze szybko zniszczę tego turbotrapa, więc robimy szybkie cięcie. Dobra, ja już zniszczyłem tego turbotrapa, to teraz robimy tak. Mamy tu koronę anarchii, który daje nam stały efekt siły dwa i szybkości dwa i odporności trzy, szczęścia jeden i odporności na ogień. Na przykład zadajemy mu więcej H P. Eee,
Ma, ma protection jakiś tam.
no bo on ma protection, bo on ma tego, on ma koksa.
A.
Bo on za koksa, no to tak. On ma protection i ma koksa. I mamy też bombardę Maximę. Czyli na przykład e, jak robimy takie coś, to e, rozwala nam bloki, tak? I nam znika bombarda Maxima.
A dynamit rozwala nawet bedrock, co nie?
E, nie, to nie rozwala bedrocku. Bedrock...
Dynamit rozwala bedrock.
By na dynamitak, albo bombarda Maxima nie.
Tak, dynamit, tak.
No to na przykład jak uderzymy tego gracza zaraz, tego mu się skończy e, protection, no to możemy go bić i będzie, będzie ten anty-lockout. Eee, blok widmo. Blok widmo to jest jakby postawimy blok widmo i, po, i pobliscy gracze dostają minus dziesięć serc albo tam ileś tam, nie? Zależy ile mają. Wampirze jabłko dostajemy efekt na pięć sekund siły dwa, że na przykład mamy te wampirze jabłko, ono się nie kończy, ale ma cooldown, no i na przykład go bijemy i mamy na przykład, no i mi się jakoś, nie wiem, mi się coś zbagowało, ale wam to będzie działać. Um, no to chyba to już wszystko, ale mamy jeszcze tu dużo tych eventówek, ale czekaj, zaraz wezmę jeszcze raz. Panel i tak, no tu mamy to księgi i tak dalej. Tu mamy te przedmioty, możecie sobie przetestować je, znaczy nie możecie przetestować, ale możecie je zdobyć. Mamy rózgi, to mamy, to mamy pierniki, kupa anarchii nie działa, ale mogę zrobić, żeby działała.
Przycisz tą muzykę w tym momencie.
Antykobeb mamy, Izaka mamy, Piekarną tarczę, parawan, no wszystko, kostkę Rubika. Czekaj chwilę, za... nie wiem, no, wata cukrowa, siejka Grincha, to, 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 wiele rzeczy naprawdę. Gdzie jesteś, Seba? Na przykład patrzcie, na przykład ja to teraz się schowam, bo to już przetestowaliśmy i mamy lewe jajko i teraz jak w niego rzucę, to on wyleci w kosmos. No i wyleci w kosmos.
Ej, Seba.
I dostajemy serce, możemy sobie użyć, tak?
No mamy lewe jajko, jesteśmy mężczyznami.
No. Wiem, ładuję, ale czekaj, zaraz ci Piotrek dam. No i da, mamy też na przykład takie antykobeba i na przykład nie teraz. Pajęczyna, chcę Piotrek skończyć. I teraz Seba, masz pajęczynę i postaw mi pajęczynę pod nogi. Postaw mi pajęczynę pod nogi, masz. Postaw mi pajęczynę pod nogami.
Idę.
No i teraz mi postawi pod pajęczynę pod nogami i na przykład kliknę tylko antykobłęba, no to usuwa pajęczynę.
Gdzie jest ten to?
Dobra, no to mamy też mamy też na przykład taki parawan. Gdzie on jest? Tutaj mamy. I ten parawan jakby wybija, to samo to jest lewe jajko, tylko że to wybija, jakby wybija od ciebie, nie? No i no, wybija od ciebie. Chodź sobie, masz serduszko.
Chodź no.
E, użyj se. E, mamy też rózgę, która odbija gracza, na przykład, a ma potiona dalej.
No to jeszcze mleko napiję.
No, dobra, już nie ma potiona, na przykład mamy ten antylogout, nie? I tak będziemy, możemy go tak dać. O tak na przykład, widzicie? Możemy go lać. No to tak. No i jeszcze mamy... Yy... Okej, zaraz ci dam coś. Mamy też watę cukrową do naprawy naszego seta, do fulla. Kostkę Rubika. Yy... Sebo, weź mi kostką Rubika. Weź mi kostką Rubika, u, u, weź mi, uderz kostką Rubika. I widzicie, mi zmienia to ten ekwipunek. No to tam mamy to wędkę nielotę. Nie może wtedy latać. Eee, tu wędkę serwerka, ale mi się odnawia. Mamy tak. Sytuacja elytra działa.
Wiem.
Rozwata, wszystko tu działa, jakby to wszystko tu działa i to nie ma tak, że nic nie działa. Tu dynamit, dynamit to niszczy bedrock i wszystko ogólnie. Mamy też to. To jakby robi tak, że daje efekt e, otru, otrucie, że na przykład nas truje, nie?
Eli.
Mamy wędkę surferka, że możemy sobie robić tak. No i nas już nie ma. E, tam. Mamy jeszcze inne rzeczy, więc storm itemy. Wam storm itemy się nie będzie pokazywać, bo nie macie admina, więc nawet nie musicie próbować. Ale jak chcecie, to możecie spróbować. No tak, mamy nowy minecraftowy, marchewkowy miecz. Seba, weź idź, weź idź, Seba idź. Byle gdzie idź, byle gdzie idź. Po prostu kliknij W.
Tam.
Kliknij po prostu W, kliknij W. I tyle, okej?
A daj serwerowego pieska na spawnie. Serwerowego zwierza. Zwierz serwerowy. Ej, ja wiesz, wiesz, że się pluginy i mody jednocześnie instalować na serwer?
Okej, czekaj. Seba, czekaj, bo ja cię niechcący zabiłem.
Idę.
A nie mogę komendów przy tym.
Lebo.
Dobra. Dobra, Seba, patrz, teraz patrz. Idź, idź byle gdzie, idź byle gdzie. No chodź, byle gdzie idź. Teraz nie możesz ruszać, widzisz? Widzicie? No i mam też inne rzeczy. Weź mnie nie bij, weź mnie nie bij, bo ja nie mogę tego.
Miliona.
A ile masz?
Dobra, co tu się dzieje?
Ale ogólnie ile masz? A! To czekaj.
Pląd. Ja nie, nie mam tego mango. Halo. Tego mango.
osiem, dziewięć, dziesięć. Masz se dodaj. Dobra, no to mamy jeszcze storm itemy, mamy jeszcze...
No nie mam tego mango.
Mamy też śnieżki, możemy się zamieniać miejscami. Złamane serce, anarchiczne serce, mamy już wszystko tutaj. Mamy spleśniałą kanapkę, smoczy miecz,
Spleśniała kanapka.
zajęczy miecz.
Zachęcająco.
Dobra, no to tak. Mamy te itemy i na przykład, patrzcie, robię tak i robię tak. Nie trafiłem. Nic nie rób, Seba, czekaj. Stój sobie w miejscu.
W takim razie nic.
Stój sobie w miejscu i teraz... Yy,
Jeden. No.
i, i teraz cię trafię spleśniałą kanapką i ten. I mamy jeszcze sklep. Znaczy shop. Jak chcecie sklep, to napiszcie shop. No i będziecie mieli shopa. Tu wam będzie pokazywać, jaką macie rangę i ile macie pieniędzy. Ja teraz mam na przykład trzydzieści, trzydzieści osiem tysięcy. Możecie też tu kupować różne rzeczy, sprzedawać. No i tak, musiał już ten i teraz w niego trafię. I zamieniamy się miejscami. Jeszcze mamy złamane serce. No i złamałem mu serce, tak? Gdzie ty jesteś? Dobra, no to teraz mamy też zajęczy miecz. Chodź tu, Seba, chodź tu, tu. Chodź tu, Seba. Zajęczy miecz to jest to samo co... Zajęczy miecz to jest to samo co... Yy... Czekaj chwilę, zajęczy miecz to jest to samo co... Yy... Znaczy, zajęczy... Zajęczy miecz to jest takiego, że ci blokuje skakanie, a smoczy miecz, no, że jesteś, smo... że jesteś jakby endermanem i możesz sobie klikać, nie?
I teraz tylko podchodzę tutaj.
Spleśna kanapka to jest... No, że masz... Um, zaraz...
I
No, że masz po prostu otrucie i... Znaczy nie otrucie, tylko że widać go przez ścianę na przykład. Patrzcie. No i widzę go przez ścianę, bo prześwietla. No i już, no i Scrolla mogę wam pokazać, że działa. Storm itemy. Weź sobie mnie uderz zaraz. Uderz mi Seba. Chodź Seba mnie uderz. Uderz.
Uderz mnie, Seba. Uderz mnie, Seba, raz, uderz mnie. Weź mnie, uderz. Uderz mnie, Seba.
Co to jest? Dobra.
Seba, uderz mnie.
Co to, co to ma być?
No już mnie nie bij i teraz patrzcie, na przykład jeszcze wam pokażę, że nie mogę iść do spawna.
Jest! Jest, jest!
Widzicie, odwala mnie. I teraz tak, tu mam tego i jakby se, jakby sobie tak i hopa.
Jest! Idę już po te kotlety. Dobra.
I jakby wszystko co zrobiłem, naprawiłem na przedmiot hełm.
Kaktus, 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 kaktus.
No i naprawiłem sobie hełm, tak? Dziękuję za oglądanie, możecie sobie sprawdzić te wszystkie rzeczy. Tylko że pamiętajcie, że teraz nie można dołączyć.
Dobra.
Na razie teraz nie można dołączyć. Później będzie można dołączyć, a teraz to na razie musicie czekać. Ja wam, czekaj chwilę, ja wam przyślę na YouTube, jak, jak będziemy mogli dołączyć. Nara.